Czas przystąpić do ostatniej części sagi pod tytułem Pulpeciki włoskie. Wykładamy pulpeciki na jakieś żaroodporne naczynie. Słyszycie, to mój pies szczeka. Mój pies szczeka za ścianą. Może ktoś puka. Wykładamy na naczynie i posypujemy żółtym startym serem i wkładamy je na chwilę do piekarnika. Dosłownie na moment, żeby się zapiekło. Minęła, więc wykładamy oto takie piękne pulpeciki. Z czym je zjecie? Możecie je zjeść z makaronem, możecie z ryżem, możecie z ziemniaczkami. Smacznego w każdym razie.